Siema, siemaneczko, z tej strony Poduszka i witajcie na moim kanale. Dzisiaj robię miłe rzeczy dla członków Potworkowic, więc zapraszam do oglądania. Jesteśmy, już mam przyszykowane rzeczy. Czekajcie, tylko muszę ze skrzyneczki... Skrzyneczki muszę sobie zrobić. Jest chyba więcej potworkowiczem, więc zrobię więcej skrzynek. Zrobię osiem skrzyneczek. Dobrze. Tutaj dla, moj tutaj dla mojego domowicza mam, bo mamy wszystko wspólne, więc zostawiam. Dobra, idziemy dla potworka coś dać. Sorry, to tak cicho, ale jest późna godzina. A mogliśmy w sumie tabliczki zrobić. Dobra. Sobie tabliczki zrobię. Dobra, jesteśmy. Tutaj mamy dla od poduszki dla potworka. Tutaj zostawiamy skrzyneczkę diamencika i żelazka. No i dobra, no i zostawiamy. Dzisiaj wykosztujemy, więc możecie zostawić lajka. Za to idziemy teraz do muchy. Mucha, ja, ja i mucha, ja i arbuzik powróciliśmy. Daj to. Jak nie starczy, to... Mm, więc tu zostawiamy diamenciki. Zostawiliśmy troszkę diamencików. Dobra, idziemy. Nie jestem aż tak bogaty, bo dopiero od wczoraj wróciłem. Wróciłem. Teraz idziemy do Dexalafa. Aka Pepsi. Tutaj mamy jego domeczek. Dla Dexa. Dobra. Zostawiamy te diamenty. Dobrze. Dobra, zostawiamy mu diamenciki. Czekamy, żebyśmy tak przesunęli trochę. Będzie lepiej.
Dobra. Idziemy. Idziemy teraz do do duszka, bo pro tu jest. Ale pro ma dużo diamentów. Więc nie dajemy mu. <clears throat> Idziemy teraz do Michałka. Tylko teraz jak to wyjść? Dobra, rozwalę. Trzeba naprawić oczywiście. Dobra. Tu jest domek. Czy kogo tu jest domek? Nie wiadomo. Tu jest tego Juniorka. A nie Michałka. Dobra. I tu mu zostawiamy troszeczkę diamencików. Dobra. A to nic nie ma, dobra. Od razu wam pokażę, co tu jest. Tu nic nie ma. Dobra, idziemy teraz do duszka, bo nie wiem, gdzie ma juniorek. Teraz idziemy do duszka. Więc pokażę wam od razu, gdzie duszek mieszka. Kurczę, creeper. I zombieczek. Trzeba ich zabić. Bo nie mogę potworkowic rozwalić. Dobrze. Idziemy dla do duszka. Mm. Mm. No nie można. Od poduszki. No, dla duszka. Duszkowi damy. Więc to jest prezencik. Są prezenciki dla pod, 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 e, nie wiem, e, po, no, nieważne. No po, potworkowiczom, no, dobrze powiedziałem. Więc chyba to tyle. Przy, chyba wszystkie prezenty rozdaliśmy.
Czekajcie, muszę zobaczyć, czy... Muszę sprawdzić, czy gdzie ma domek juniorek. Chyba tam ma domek. Czekajcie, sobie zjem. Arbuzikowi też zostawię. Więc zaraz jeszcze arbuzikowi zrobimy. A, a chyba tutaj to jest juniorka. Właśnie nie wiem, gdzie jest juniorek. Dobra. To mu najwyżej zostawię. Macie potwierdzenie, że to są potworkowice. Więc dobra, jeszcze idziemy, ten, tylko idziemy do Wikiego. Zostawić mu mały prezencik. Dobra, stawiamy tutaj przy jego łóżeczku. No dobrze. Więc dziękuję za oglądanie i wpadajcie do mnie na kanał. I wpadajcie też do Potworka i do Actimela, do Ak Amixa i do, do Much. Więc e, podepnę wam linki w, koment- e, w opisie. Więc pa pa!